O cholera, tam jest normalnie bus. Kolejny basen. Ja pier... W tym odcinku przeniesiemy się do pewnej nieruchomości. Dokładniej jest to dom Wielkiego Brata, czyli miejsce, w którym było kręcone niekiedy kontrowersyjne reality show Big Brother. Nieruchomość jest położona na obrzeżach miasta i z jednej strony jest otoczona domkami jednorodzinnymi, a z drugiej stawem oraz lasem. Członkowie programu w roku dwa tysiące dziewiętnastym mieli do dyspozycji dość bogate i nowoczesne przestrzenie. Niestety po zakończeniu nagrań zaledwie po kilku latach dom popadł w ruinę. Zobaczmy, co skrywa w środku. Jeśli nie chcesz przegapić nowych odcinków, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. No, także jestem właśnie w jednym z domów, w którym było kręcone jedno pewne reality show, a dokładniej Big Brother, i to wersja z dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc stosunkowo niedawno. W ogóle to miejsce jest dosyć mocno tutaj ostatnio odwiedzane. E, niestety na pierwszy rzut oka, co widać, już pomijam te baseny, naprawdę są fajne, kurczę, szkoda, że ja nie mam przy chacie takiego basenu, ale można zauważyć, że elewacja praktycznie wyszła i to wyszło naprawdę do tego stopnia. W ogóle to za mną możecie słyszeć, to po prostu tutaj okoliczne dzieci znalazły sobie miejsce do zabawy. Nie wiem, czy to nie jest do końca bezpieczne w sumie miejsce, bo dużo rzeczy tutaj zostało rozkradzione, ale obejdę tą posiadłość dookoła i zaraz sobie wejdziemy do środka. Fajnie musiało to wyglądać, powiem szczerze, nie jest to może jakaś taka <laughs> modernistyczna architektura, no bo jakby nie patrzeć, jest to zupełne przeciwieństwo do tego, co zwykle odwiedzam, ale musiało naprawdę fajnie wyglądać. Zresztą można to zobaczyć w odcinkach gdzieś pewnie na T V N Player czy gdzieś. Jest kontener na śmieci, a to zapewne było główne wejście. <clears throat> Kurczę. Ja to jestem ciekaw jakichś pomieszczeń technicznych, w ogóle co jeszcze może zostało stąd. Patrząc na to, to tutaj niestety jest trochę ślepa uliczka. Jestem w środku w jednym z pomieszczeń. Zobaczcie, to praktycznie zostało sprowadzone do <laughs> stanu surowego. A przecież to było w stu procentach wykończone miejsce. Jestem ciekaw, czy znajdę te pomieszczenia. Tu w ogóle mam jakieś podpisy. Zapewne uczestników. No tutaj się leje woda. To chyba było główne przyłącze wody, tak na dobrą sprawę. Więc nie wygląda za ciekawie. A tutaj zachowały się jeszcze te tapety. Wszystko karton gips, to w ogóle mamy jedną z łazienek. No, i prysznic. Kurczę, lad zerwany doszczętnie. Masakra po prostu. <clears throat> O kurczę. Kolejne pomieszczenie. Tu widać, ile kabelków było puszczonych.
Kolejna wanna. Co my tutaj dalej mamy? A, dalej nic nie mamy. Fajnie wygląda ten budynek, ale po ilości przeszkleń to powiem szczerze, zero prywatności. Owszem, duży płot, tutaj jakieś szafeczki i tak dalej. Eee, <laughs> nie mam pojęcia, co to było za pomieszczenie. No, jako aneks kuchenny to akurat nie pasuje. W ogóle ciekawe, czy jest gdzieś to pomieszczenie Wielkiego Brata. Zobaczmy, tu jedno z wejść. Eee, gaz, a tutaj opisane e, rurki w ogóle od centralnego ogrzewania. Tutaj mamy półeczki, też opisane. <laughs> Ciekawe z czym. Tutaj mamy pełno gratów, ale to w sumie mało. Są jakieś metalohalogenowe lampy. Tutaj skrzynka elektryczna S T V. Nie mam pojęcia, co to jest. Pewnie jakiś zasilacz chiński czy coś. E, czujniki ruchu z... Nie wiem, co to jest tu na górze. Może wiecie, no bo okej. Ale po co to jest tam? Powiem szczerze, nie widziałem takich czujników ruchu z takim czymś na górze. Ale dobra, nieważne. No jest tutaj parę rzeczy. To jest system bezpieczeństwa instalacji gazowej Gazex. No to często spotykane. Ktoś pewnie uciął i po prostu schował tutaj. Idziemy dalej w takim razie. E, tutaj mamy... Kurczę, to naprawdę fajnie wygląda. Jak tak patrzę na e, to drzewko na środku, to naprawdę mega, mega, mega to wygląda. Tutaj mamy kolejne pomieszczenie. Nie wiem, co to było. I jeszcze jedno, ale patrzcie na to, za tą łazienką widzę tą ściankę. To jest chyba to. O właśnie, to jest to pomieszczenie, które widziałem w internecie dosyć często, gdzie oni się tutaj spotykali. Był tutaj e, duży telewizor, tutaj albo tutaj, chyba raczej tutaj, bo to było w tle, <laughs> więc... Y, a na tej ścianie w ogóle wisiało logo Big Brothera, takie LEDowe czy neonowe, no coś, coś w tym stylu. E, więc to jest na bank to pomieszczenie. Tutaj gniazdka w podłodze, takie floorboxy. Kurczę, naprawdę to fajnie było zrobione, na, na fajnie, wręcz na drogo. W ogóle to, co wyczytałem, to w ogóle była taka informacja o tym, że właściciel tego terenu po prostu nie był w stanie utrzymywać tej posiadłości, no ze względu na to, zobaczcie, jakie tutaj musiały być koszty od odgrzewania, ogrzewania tego, w ogóle pomijam fakt budowy tego, więc zostało to wynajęte ten twórcom programu. E, tutaj mamy kolejne pomieszczenie i tutaj jest taki fajny marmurowy stół. Kurczę blade. Tu jak wysoko, tutaj też pewnie były jakieś światełka w ogóle połączone na wago. <laughs> Też śmiesznie. A i tutaj dalej znów się nie da przejść.
Naprawdę, ja to myślałem, że to jest jakaś fototapeta. A tutaj na grubo, o kurczę blade. Kolejny basen. Ja pierniczę. Naprawdę to jest <laughs> gruba willa. No widać, że też ogrzewanie było zrealizowane po prostu ogrzewanie powietrzem, a nie jakąś tam wodą oklepaną. Więc nieźle, kurczę blade, spory ten basen. Metr dwadzieścia głębokości, tam najgłębiej to podejrzewam, że z metr pięćdziesiąt. O, to co chciałem zobaczyć. System wentylacji, zapewne z jakimś wymiennikiem ciepła, czy nawet może z rekuperacją. Też ciekawie, no bo tutaj wszędzie mamy ogrzewanie właśnie powietrzem, więc coś musiało je tłoczyć. Kolejne jakieś pomieszczenie, zapewne to była jakaś łazienka. Ale kurczę blade, że oni tak to wszystko wytłukli. Czemu to jest tak po prostu zdewastowane? Ale zdewastowane te rurki to w sumie są takie długie zapasy. Aż nie wiem, czy to było dokończone, czy nie. Ale to was widać, więc <laughs> nie musicie skradać. Eee, I kolejne jakieś pomieszczenie. Wygląda jak taki trochę barek. Pytanie, czy aby na pewno. Szafeczki, totalnie nic. Zanotowane wymiary, jak w każdym innym miejscu. I pełno pajęczyn. Ach, uważajcie naprawdę, bo tutaj można wpaść gdzieniegdzie. O Jezus. <laughs> Naprawdę takiego towarzystwa na eksploracji się nie spodziewałem. W ogóle chciałbym znaleźć piętro. Czy tu jest piętro? Piętro jest. Tam wygląda, jak byłaby klatka schodowa. Tylko pytanie, czy można do niej dojść. Ech. Gdzie jest pokój Wielkiego Brata? To jest pytanie. Ten pokój zwierzeń. To, to bym chciał znaleźć. O, podświetlenie w schodach chyba jeszcze nawet jeszcze zostało. To jest jedyna rzecz. Ale schody, powiem szczerze, że o kurczę blade. Ech. Tu na bank były barierki, jak widzicie. No na tym trzeba uważać, bo jak na to deszcz popada czy coś, to będzie cholernie śliskie. A te dzieci tutaj biegają. I właśnie dlatego nie powinny tu biegać. Jesteśmy zapewne w jednej z sypialni. Już tutaj na piętrze widać łóżko, nawet podpisane. Tutaj pewnie była jakaś łazienka. I oczywiście jest. I nadal wszystko w takich dużych marmurowych płytkach. Kurczę, blada, <laughs> w ogóle jest przejście dalej. Przez chwilę się zastanawiałem, czy to nie jest lustro. A, przejście dalej do kolejnej łazienki i zapewne kolejnej sypialni. A tam pewnie była jakaś garderoba, z której <laughs> nawet ktoś wykładzinę zerwał. Ja pierniczę. Nie rozumiem totalnie tego, czemu to wszystko zostało tak doszczętnie zniszczone. Ten budynek Przez w dwa tysiące dziewiętnastym był używany. To nie jest jakaś, nie wiem, rudera sprzed dwudziestu lat, a wygląda naprawdę gorzej niż nie jeden opuszczony budynek. Aha, tylko są te dwie sypialnie na górze. A ja dalej jestem ciekaw, gdzie jest pokój zwierzeń. Tu była w ogóle jakaś antresola. I wejście na górę. To ciekawe. Pewnie były jakieś takie drewniane schody czy coś. Naprawdę to jest w takim stanie, że jedyne jedno pomieszczenie tylko rozpoznałem. No oczywiście tam ten basen czy ten stół to łatwo znaleźć w sieci. Podejrzewam, że tutaj to było jakieś takie bardziej pomieszczenie techniczne. Bo pamiętacie, jak byłem tam za ścianą e, parę minut temu e, i mówiłem, że tam wisiał ten duży telewizor, to logo Big Brothera, e, to tutaj jest takie koryto na kable. E, To w ogóle jakieś, co tu mam, jakieś przewody takie bardziej teletechniczne, o tu wielożyłowe, takie cienkie. Więc zapewne do jakiegoś podświetlenia innych tam sterowań. Na bank to było jakieś yy, takie techniczne zaplecze. No bo jednak te wszystkie rzeczy z ogrzewaniem, czy jakieś tam, nie wiem, klimą, czy elektronicznymi bajerami, no gdzieś muszą być schowane. Pamiętacie, jak przechodziłem tym korytarzem? Okazuje się, że tam jest jeszcze sporo rzeczy do zobaczenia. Patrzcie na to. To jest kolejne jakieś pomieszczenie. W kratkę. Tu jest kolejna łazienka. Ale to... O cholera, tam jest normalnie bus. Kurczę blade, tu są mebelki, są jakieś stoliki. E, pełno jakichś gratów, skrzynek, wszystkiego innego. I jest bus. I pytanie, czy tym busem właśnie nie jeździli uczestnicy tego programu. A przynajmniej chociażby sama ekipa czy obsługa. Co tam się kryje? Przejechane ma czterysta tysięcy kilometrów. Bus jakiś Ford. No, nie wygląda zbyt luksusowo, ale jest zapaszek, najważniejsze. Eee, jest jakaś tam faktura, nawet nie będę tam przyglądał, jeżeli chodzi o dokumenty. Akumulator już nie ma, bo się światła włączyły. Ale to jest, kurczę, niesamowite po prostu. Jak to jest możliwe, że to zostało? Ja się zajmę dalej robieniem zdjęć. W ogóle to jest ta taka pianka wygłuszeniowa. A to jest e, jakieś oprogramowanie w ogóle do e, systemów e, monitoringu. Ale myślę, że no zobaczyliśmy całość, jak wygląda ta nieruchomość. Ja z wami z tego miejsca się żegnam. Zachęcam do komentowania, zachęcam do subskrypcji. Pamiętajcie o hashtagu GoUrbex. No i oczywiście dziękuję moim wspierającym, których tu możecie zobaczyć. Dzięki wielkie Adwent za napisy, dzięki wielkie Pelerynka za ogarnianie Instagrama. Dziękuję Wartowniku i Mateuszu <laughs> za to, że jesteście.
I co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.